Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Marianna Bocian, Mater Dolorosa Polonia. Jesteś rzeką naszych żył i wargi ciągle potrafią znieść początek przerażenia tobą w seledynie krwawiących wiosen, w pożodze śniegu, wytęskniona we krwi pokoleń w szeleście pszenic. Gwałtownie odcięte wargi od twych ranionych ramion, ciągle podobnych do skrzypiec trzymanych pośród ognia pożaru wszystkich wojen, ale nie znikła dłoń. Ciągle nas przerastasz ziemią, żyzną i skałą historii. Wzniosła w agonii na równi z ciałami trzebionych dzieci wszechkształtna twa dłoń, odłamana od migotania białych gwiazd. Codzienna w pocie, wyrazista w starcach, po północ opiekuńcza, idąca zwinnie jak tancerz w niewyśpiewanym hymnie tego, który jest Anhelli jako i gniazdo pełne pliszek. Jesteś posłuchą naszych dni i przypomnieniem płaczu wielkości. Niczym tabory rozbite w galopie koni, w których nieustannie grają skrzypce przedwczesną śmierć chłopcom wszystkich powstań. O, nieliczni, których urodziłaś pośród żelaza, na kamieniu źrebcami w zębach przeniosą do twych źródeł biało-czerwonych. To, to ponad każdym obłędem zagłady przejdą, strącając pod sobą własną poprzeczkę śmierci. Tak byłaś unoszona z grzbietu na grzbiet ku lotom ptaka, co wzbił się ze swej śmierci potencją słońca, a uwił orzeł gniazdo w gąszczu włókien żył każdego.
Ojczyzno, bądź jak słońce, hostią dla każdego, źrenicą źrenicy, bo inne kontynenty mogą nas przyjąć ptakami bezdomnymi i jeszcze tu żyjemy. Jeszcze obraca się glob, jeszcze ziemia karmi nasze dzieci. Jeszcze musimy inaczej Twe imię wypowiadać, nie dla kupczenia, ani dla zabawy. Jesteś do obrony i albo znaczysz śmierć, albo wolność. Mater Dolorosa Polonia, krzycząca w żurawiu pod lasem, burzo nieskończenie przenikająca, w nas głos zagłady dojrzały, nikt z ciebie nie zostanie wydziedziczony zdradą i miłością. Śmierć wstępuje w muzykę kłębiącego się zmartwychwstania. Tysiącletnie proporcje zielonych pól, płonące serce bitew, jesteś rzeką naszych dni. Pracą ku ocaleniu wszystkich umarłych i tych, co nadciągną w tobie. Przeprawą nieobłocznaś, lecz szerokoziemna. Zielone twe dłonie, niebieskie wargi, lnami twoje włosy. I tak się nami krwawisz, na syna, na wnuka, wnuk na ojcowanie. W tobie jest wszelki nasz los i zmartwychwstanie. Człowiecze umieranie w spokoju. Kiedy to się stanie? Mater Dolorosa, zakwitłaś wczoraj w ogrodach jaśminami. Zapłakałaś wargami bolesnych braci poetów, w nich do odczytania twój przyszły los. Trwogi w nas za mało. Jesteś niczym cisza po burzy, zrastająca się w krzyk pierworodny tego, co z ciebie scalony, za ciebie zamordowany. Poderwany tobą, lotem godowym wszelkiego anioła.
Ciebie nie ubywa ku obronie, choć strzały nie milkną w białej gorączce koczujących najeźdźców. Polska Chrystusem Europy. To znamy. To ona, a my w niej wszyscy. Lękaliśmy się latami szeptać jej pierworodne imię. Co różni? Matko umarłych i żywych w koronie z białego kolczastego drutu. Podobnaś w tym zapisie do Abla i do samej siebie. Po języku Reja. Czytał Bogdan Dmowski.